Witam Państwa naprawdę bardzo gorąco, z tej strony Akvez, a to kolejny materiał na moim kanale. W dzisiejszym dniu znajdujemy się na serwerze CalmStory, tak. A w dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam pracę, w których najszybciej zdobędziemy Calm Pointsy, tak. Będą takie to troszeczkę lifehacki, możemy tak to ująć. Jest to na pewno kontynuacja serii najlepszych prac na serwerze. Odcinek przyjął się bardzo dobrze, wbiliśmy 1000 wyświetleń i 70 łapek w górę. Jest to mega duży wynik, dlatego wziąłem się po prostu za materiał tego typu. Chciałem bardzo gorąco pozdrowić Konra Mix, tak chyba jakoś tak to się czyta. Jest to moderator, który dostał się w tej rekrutacji i on mi podsunął właśnie ten pomysł, aby nagrać po prostu pracę, w których najszybciej zdobędziemy Calm Pointsy, ponieważ jest to taki też gorący temat i nie każdy wie po prostu, gdzie można zdobywać, jakie są sposoby na to. Dobra, ale zanim zaczniemy cały materiał, chciałbym bardzo gorąco zaprosić Was na moje social media. Wiadomo, chodzi tutaj o grupę na Facebooku, fanpage'a oraz Discorda, tak, kurde, zabrakło mi słowa. Dobra, więc tymi krótkimi słowami wstępu chciałbym zaprosić Was do oglądania. Mam nadzieję, że ten odcinek również Wam przypadnie do gustu. Zostawicie łapkę w górę, zostawicie subskrypcję oraz napiszecie jakiś pozytywny komentarz. Dobra, nie przedłużając, lecimy z materiałem.
I party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, fuck like a porn star.
Dobra, znajdujemy się na najlepszej pracy, w której najszybciej wbijemy Calm Pointsy. Praca polega na zbieraniu śmieci, tak? Sama nazwa wskazuje, jeździmy, zbieramy śmieci, ale to nie jest tak do końca, jak wy myślicie, że zbieramy, nie wiem, full kilogramów, potem oddajemy. Nie, to tak nie działa. Zbieramy kilogram, po czym oddajemy. Wtedy dostajemy 4 Calm Pointsy, tak jest praktycznie za każdym razem, jest jakieś 80%, że dostaniecie. Dlatego ta praca znajduje się na pierwszym miejscu. Myślę, że jest fajna, sporo godzin przepracowałem na tej pracy. Właśnie dobiłem ostatnio tutaj 200 Calm Pointsów, więc po prostu pracujcie, póki nie znerfią tej pracy. Ale myślę, że raczej nie, bo po prostu, no wiecie, innej możliwości zdobywania Calm Pointsów nie ma, tylko oddawanie kilogramów, dlatego po prostu ta praca jest jaka jest, ale jest całkiem fajna i dobrze zarobkowa. Za kilogram dostajemy około 90 PLN-ów, coś to jest tak plus minus, tak do 100 dostajemy coś takiego, więc myślę, że opłaca się pracować na tej pracy. Jest całkiem ciekawa, znajduje się w San Fierro, Las Venturas, Los Santos, Blackberry, Blueberry, tak to się czyta, BM, czyli lewy górny róg mapy, no i wiadomo w San Fierro, czyli naprawdę miejsc jest dużo, ale brakuje tych sweeperów, po prostu jest taki, wiecie, taka bułeczka do Calm Pointsów zdobywania, to jest taki, wiecie, taki naprawdę fajna sprawa i dużo osób strasznie pracuje na tej pracy. Nie opłaca się, wiecie, zbierać dużo kilogramów, no bo wiecie, znaczy nie do końca, źle tutaj powiedziałem, opłaca się, ale lepiej oddawać co kilogram, bo wtedy dostajemy właśnie te Calm Pointsy. Wiele graczy pyta się, jak szybko zdobyć te Calm Pointsy, zawsze odpowiadam, że Sweeper jest to takie pierwsze miejsce na mojej liście. No i dostaliśmy 4 Calm Pointsy, więc po prostu 95 dokładnie, czyli troszeczkę zawyżyłem, bo powiedziałem, że 100. Więc ta praca po prostu ląduje na pierwszym miejscu, więc wbijajcie na sweepery i miłego zbierania Calm Pointsów. Dobra, lecimy do pracy number 2.
Dobra, znajdujemy się na pracy, która znajduje się na drugim miejscu w zdobywaniu Calm Pointsów. Jest to oczywiście magazynier. Wspomniałem o tej pracy na wcześniejszym materiale, ale ta praca po prostu zasługuje na miano drugiego miejsca, więc dobra. Wiadomo, wchodzimy, rozpocznij służbę, wchodzimy do tak służbę. Rozpocznij pracę, przepisujemy kod, idziemy odłożyć paczkę. Dostajemy tam do 25 pelenów. Jak dobrze pamiętam, poczekajcie, tylko nie wiem, gdzie mam ten blip do oddania. Dobra, muszę go po prostu poszukać, więc też szybko zdobywamy w miarę Calm Points dzięki temu, że po prostu, wiecie, odnosimy skrzynkę co chwilę. Jedynym utrudnieniem na tej pracy jest to, że musimy przepisać kod. No i może być to dla jednych męczące, dla drugich nie. Więc możemy tutaj, wiecie, rozbijać plusy i minusy, ale na pewno praca ląduje na drugim miejscu. Tutaj troszeczkę częstotliwość jest mniejsza Calm Pointsów, ale zobaczcie, pierwsza paczuszka, dwa Calm Pointsy. Więc też się opłaca, ale jednak no nie jest to praca na miano pierwszego miejsca. Dlatego sweepery nadal zostają w tak zwanej topce. Dobra, weźmy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę i zobaczmy, czy dostaniemy jakieś właśnie Calm Pointsa, czy znowu nam trafi, czy po prostu to był czysty przypadek, że wszedłem sobie, wiecie, tutaj pracować i dostałem. A, no i wiadomo, jeśli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, motywuje mnie to, wiadomo, do nagrywania kolejnych odcinków. Naprawdę aktywność na kanale tak wzrosła, że to jest kosmos. O, i dostaliśmy dwa Calm Pointsy, więc myślę, że praca jest w porządku, ale jednak jest taka troszeczkę monotonna i nudna, dlatego, no nie wiem. No jakoś nie przemawia do mnie, ale opłaca się pracować. Nie powiem, że nie, ale jednak wolałbym uderzyć na przykład w takie sweepery, które są dużo fajniejszą atrakcją, rozrywką na serwerze. Dobra, lecimy do pracy, która znajduje się na trzecim miejscu. Jakby inaczej, na trzecim miejscu, czyli ostatniej pracy w moim zestawieniu, znajdują się autobusy. Myślę, że najwolniej tutaj zdobędziemy Calm Pointsy spośród tych dwóch prac, ale jednak nadal zasługują na miano, wiecie, najlepszych prac pod Calm Pointsy. Więc myślę, że też opłaca się pracować, ale jednak, wiecie, wolę osobiście sweepery. No. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu przyczyniłem się do rozwoju waszej postaci w grze i dzięki temu będzie dużo łatwiej wam pracować, bo wiecie, po prostu jednak bardzo dużo reportów jest na serwerze odnośnie najlepszych prac. Ja zawsze odsyłam do swojego materiału, bo po prostu wiecie, no zawsze to jakaś forma wideo prezentacji jest dużo fajniejszą formą niż jakieś, wiecie, po prostu poradniki, czytanie. No wiecie sami, jak to jest. Staram się, wiecie, nagrywać coś takiego na bieżąco, że planuję nagrać oczywiście poprawkę Elegy, bo wiecie, troszeczkę zostałem skrytykowany, ale w sensie nie, że się obraziłem, czy coś w ten deseń, po prostu wiecie, no sam zrobiłem Elegy niezbyt takie atrakcyjne, w sensie, no ten spoiler lewitujący, no to dobra. No, więc tak po prostu chcę jeszcze nagrać oczywiście jakieś aktualizacje na serwerze, więc myślę, że będzie się działo na kanale.
Sorka, że tak sobie wjechałem na odcinku, gdzie najlepiej zarabiać Calm Pointsy, tak nagle wyjechałem o tym. Więc jak widzicie, na razie jeszcze nie dostałem żadnego Calm Pointsa, ale oczywiście nie przejmujemy się, bo na początku serwera tutaj zdobyłem 500 Calm Pointsów, więc da się, tylko po prostu zajmuje to dużo więcej czasu niż na tamtych pracach, bo jednak jak widzicie, zanim dojedziemy do blipu, no troszeczkę zajmuje, bo na początku musimy przebyć przez te niebieskie blipy, więc jest to troszeczkę, jak wiecie, monotonne. No i trzeba troszeczkę najeździć się, no nie powiem, że nie. Ale całkiem fajna praca, bo też źle nie zarabiamy, więc możemy połączyć przyjemne z pożytecznym. O, nie mogłem się wysłowić, przepraszam. Więc możemy połączyć te dwie rzeczy, bo zarabiamy 19 PLN-ów. Ale myślę, że na magazynie przez ten czas byśmy mogli zarobić dużo więcej. Dlatego ta praca ląduje na trzecim miejscu. Jeszcze tutaj zastanawiam się nad maszynistą, ale maszynista też ma duże odległości, dlatego nie pojawi się w moim zestawieniu, bo po prostu się nie opłaca, tak? No jednak lepszej pracy ogólnie nie ma pod Calm Pointsy niż te trzy, co wam zademonstrowałem. No i dwie osoby pod prąd, potem zaraz dam im warny. Ale to za chwilkę. Czekajcie, to będzie... Nie, jedziemy prosto. No dobra, dziękuję, że byliście ze mną do końca materiału. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę. No i co mogę więcej powiedzieć? Wbijcie na moje social media oczywiście. No i do kolejnych materiałów, tak? No, yo!